Teraz naszym drugim miejscem, który dzisiaj idziemy zobaczyć, jest Wyspa Małgorzaty. Sziget Margaret, ponieważ Sziget to oznacza w wolnym tłumaczeniu węgierskiego wyspa. Więc mamy możliwość sobie tutaj teraz pochodzić i pozobaczyć, jak to wygląda. No ale najbardziej nas teraz zaciekawiła właśnie ta Wyspa Małgorzaty, ponieważ my każdego dnia w ostatnim czasie, jak na festiwal e, podążamy, to oczywiście transportem tutaj wodnym, czyli stateczkami przez rzekę Dunaj. Dlatego stwierdziliśmy, że dużo osób chodzi na jakieś spacery, biegało, jakieś tu gastronomię, widzieliśmy fontanny, jakieś kolory, więc stwierdziliśmy, że warto chyba jednak się tu przejść i zobaczyć niekoniecznie to, co się dzieje tam w centrum, tylko jak widzieliście dzisiaj najpierw jaskinie gdzieś tam dalej na obrzeżach. No i teraz y, zobaczmy tą wyspę. Skoro już znamy wyspę Sziget Sziget, to teraz wyspa Małgorzaty też może być ciekawa. Jeszcze widzieliśmy, że napis jest taki duży Budapeszt, więc też fajny punkt, żeby sobie zrobić jakieś zdjęcia. E, I jakbyście na przykład wy nie wiedzieli, gdzie takie rzeczy szukać, to właśnie was informuję, że to tutaj się znajduje. Przed nami już widać jest fontanna, która tam już sobie ładnie działa. Nie wiem, czy jakaś muzyka będzie, ale wczoraj mieliśmy wrażenie, że właśnie światełka były, więc może też jakąś muzykę. Zobaczymy ten pokaz. <laughs> Kojarzyło, skojarzyło mi się już tutaj z pokazem fontanny w Vegas, nie? <laughs> No bo są dość spore. Wiadomo, śmieję się, że to nie jest to samo. Takie imponujące, no ale fajne takie pierduchy, co czasem sobie popatrzeć, pooglądać, nie? Bawią każdego.
Dobra, znaleźliśmy.
Feeling good. No, to jest to, co było.
Osta- czyli po cztery piosenki.
O szesnastej będzie. Zobacz ile.
No, a patrz. Guns N' Roses, Sweet Child O' Mine. Fajne te hity takie. Calvin Harris.
Avicii.
Fajne. Aha. Kogo tu jeszcze mamy takiego, byśmy mogli wyjść? To są takie i.
Shakira.
Shakira. Try Everything.
Ed, Ed Sheeran.
Mozart jest. Coldplay, ja Ed Sheeran, Justin Timberlake. Patrzcie, jaka muzyka leci.
O szesnastej co będzie? Załapiemy się jeszcze? Shakira będzie na pewno.
Shakira, no ale nie ma co czekać.
Andrea Bocelli.
No. Time to say goodbye. Coldplay znowu.
Powtarzają się.
No. Nie, Ed Sheeran, The Shape of You, a tu było? Gdzie jest ten Ed Sheeran? A to samo, no.
Calvin Harris.
Promise, a tu Calvin Harris gdzie był? Aha. Hey brother. No to już macie rozpiskę. Akurat. Co chwilę tutaj coś się dzieje.
A my sobie tu wstąpiliśmy na lody. E, jedna gałka czterysta?
pięćset pięćdziesiąt forintów.
Jedna gałka pięćset pięćdziesiąt e, forintów. Wzięliśmy sobie, ja trzy, Kamil trzy.
Bardzo dobre.
Bardzo dobre, bardzo dobre. Polecamy. E, ona się znajduje, ta lodziarnia tutaj, jak zobaczycie, za pierwszym razem te lampiony, które się znajdują nasz, nad naszymi tutaj głowami. To pierwsza tutaj, e, która się wyłoni tuż po tej strefie z kwiatkami. E, dość, że tutaj jest dużo lokali, że, gdzie możecie sobie zjeść, trochę wychilloutować, muzyka, jakiś park, trampolin, e, jakieś takie inne rzeczy właśnie, że możecie się zatrzymać z rodziną, ze znajomymi, ale też jest kino pod chmurką. Wczoraj też to widzieliśmy. E, I teraz zobaczcie, na przykład dzisiaj o godzinie osiemnastej Elvis, ja jeszcze nie oglądałam Elvisa, tego filmu. I jeszcze będziemy Magic Mike, więc fajna opcja, żeby tutaj przyjść.
A teraz jest mecz Polska, Węgry.
Tak, teraz? No.
Nie wiem w co. Koszykówka.
O, akurat natrafiliśmy. Chcesz chwilę zobaczyć? Ale nie możemy z lodami.
No to nie wejdziesz, to przecież chcę coś kupić.
No. Czyli też nawet możecie oglądać jakieś sportowe wydarzenia, skoro teraz jest mecz.
I lody jadą.
No.
Chyba. Nie wiem. Nie.
Jesteśmy w Hippie Island, czyli tutaj takiej większej, dość większej restauracji, która się znajduje tutaj na wysepce. <laughs> Więc sobie tutaj coś zjemy. Ja sobie zamówiłam tutaj krewetki z kukurydzą i tam z warzywami. Kamil wziął burgera, pina colada, zobaczcie jak ładnie wygląda. I, i mojito. Zjemy i uciekamy, bo nie ma czasu. Patrzcie, jakie pychotki do nas przyszły.
Jedli. Teraz można jechać. Brzuszki pełne. I chyba na tym zakończymy nasz dzisiejszy odcinek zwiedzania. <laughs> E, więc serdecznie Wam polecamy i zachęcamy, żebyście mogli przyjechać tutaj na Wyspę Małgorzaty, czyli Margaret Island. E, no co, na pewno tutaj coś znajdziecie dla siebie i fajnie spędzicie sobie czas. Dzięki serdecznie, widzimy się w następnym odcinku. Ciao!